Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się po raz kolejny w grze Pharaoh A New Era. No i dzisiaj zmierzymy się z kolejną misją, jaką jest SAWU. Jak widzicie, wymagania są dosyć pokaźne w tej misji. 8000 ludzi, 65 dobrobytu i kultury. Z budowania jest mauzoleum i piramida, także trochę roboty będzie. Na starcie oczywiście widzów chciałem Cię prosić o zostawienie łapki w górę i subskrypcji, żeby napędzać ten kanał. Lecimy po 1000 subów do końca roku. Mam nadzieję, że uda się to dobić. W momencie, kiedy nagramy, jest nas 651, więc jeszcze kawałek nam brakuje, ale jest coraz bliżej, więc mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Można również ten kanał wspierać poprzez opcję donate'ów na Tipply, bądź opcję wspierania na YouTubie. Osoby, które wspierają na YouTubie, mają dostęp do zapisów live, więc zachęcam. No i cóż, lecimy z tematem, zobaczymy, jaki teren mamy przygotowany do działania i będziemy coś tu kminić. Dobra, co my tu mamy? Tu są jakieś te hieny, tak? Tak, to są hieny. Okej, to mamy sporo rzeki, bardzo dużo rzeki. To jakaś wysepka z terenami uprawnymi, okej, no tu będzie można rolnictwem się zająć. Tu jest sporo, widzę, terenów uprawnych. Mamy dużo złoża. Znowu hieny i tu jeszcze złoża. I mnóstwo terenów uprawnych jeszcze tutaj. Okej, okej. No dobra, nie wygląda to źle. O, nie, jest armia. Dobra, myślałem, że nie ma armii. A szkoda, jednak jest. <clears throat> Co możemy tu uprawiać? Groch. Możemy tu uprawiać tylko groch. Okej. I możemy łowić rybki. Czyli są tu rybki gdzieś, tak? Czy gdzieś tu jest jakaś rybka? Popatrzmy, tu jest rybka na przykład. Okej, rzeczywiście. Jak ona się nazywa? Nene Dia Sondiet. Spoko. Czy jeszcze gdzieś tu są jakieś rybki? Tu jakaś jest rybka. Okej, czyli tu są łowiska. Okej, okej, okej. Jeszcze pewnie gdzieś tu jest, tylko nie widzę za bardzo. No dobra, czyli będziemy się tym zajmować. Co to jest do produkcji? Mamy do wydobycia miedź i złoto. I granit. Okej, możemy swoją glinę pozyskiwać, robić papirus, garnki, piwo i wszystko inne. Trzech bogów mamy i w ogóle są trzy do wyboru świątynie, kompleksy świątyń. Z tego co pamiętam, można wybudować tylko jeden. Armia jest cała. Jak wygląda to mauzoleum w ogóle? Piramidka taka zwykła. O cie panie! 240 tego piaskowca to potrzebuję. No wygląda to zacnie, nie żeby coś. No dobra, a zobaczmy kwestie handlowe, jak wyglądają. Na samym początku zobaczmy, czy możemy osiągnąć maksymalny status domów. To jest dosyć istotne, czekajcie. Sorry, jak był jakiś czas albo coś, ale niechcący zahaczyłem mikrofon. Teraz tak, będziemy mieli ryby, będziemy mieli groch. Można importować mięso. W sensie dziczyznę, czyli teoretycznie da się maksymalny dom wyciągnąć. No, teoretycznie jest to możliwe. No dobra, no to będziemy kombinować tą drogę. Znaczy w tą stronę, ale handel. Co możemy sprzedawać? Mennefer kupuje od nas cegły, piwo będziemy mogli sprzedawać i dobra luksusowe, jeżeli będziemy przetwarzać, w sensie biżuterię. Tutaj okej, oni sprzedają kadzidła. Kupujecie piwo, garnki będzie można sprzedawać, super. I papirus.
I sprzedajecie piaskowiec. Właśnie, ile piaskowca możemy rocznie kupić? 40. No dobra, no to trzeba będzie bardzo szybko iść w handel piaskowcem. Tu kupujecie granit. Czy możemy robić granit? Możemy wydobywać granit, nie? Tak, możemy wydobywać granit. Także będziemy to sprzedawać od razu. Kupimy ten szlak handlowy jak najbardziej. Tutaj piwsko. Tutaj piwsko, cegły i to, dobra. I tu płótno. Dobra, luksusowe. Granit również. I papirus. Dobra. Idziemy w handel granitem na początku i w złoto. Myślę, że to będą dwie priorytetowe rzeczy na samym początku do ogarnięcia. Właśnie, czy możemy sprzedać miedź gdzieś? Jak nie, to nie będziemy za bardzo w miedź inwestować. Jest misja pokojowa, więc raczej piechoty nie będziemy potrzebować. Nie, dobra, to w dupie z miedzią. Najwyżej zrobimy jedną kopalnię w razie, gdyby jakaś tam, wiecie, prośba była na miedź, więc żebyśmy coś mieli. Dobra. Od czego zaczynamy? Zaczniemy... Właśnie, gdzie tu jest punkt startowy w ogóle? Tu jest droga, okej. Czyli... Aha, bo to jest odgrodzone przez skały, tak? Ale chyba oni tu by przeszli. Dobra, dla pewności zrobimy gdzieś most tutaj. Gdzie tu możemy dać most? Tu możemy dać most, ale tu nie bardzo. Kurde, naprawdę? Nigdzie tu nie mogę dać mostu? Tu mogę dać... Aha, no tak, bo tutaj... Ale do dupy teren, ty. A prom? Może jakimś cudem tu zmieszczę gdzieś? Tak, prom wejdzie. No dobra, to <laughs> zrobimy prom. Przez ten zbiornik wody, no trudno, no innej opcji nie mam. Niechaj będzie tak. Dobra. I dzielnicę zrobimy pierwszą. No tak, no tutaj zrobimy gigantyczne łowisko i pola uprawne, więc to wyspę wykorzystamy na tereny rolnicze. No to będziemy gdzieś tutaj się kotłować. Myślę, że zrobimy dzielnicę tu. No, możemy zrobić tutaj. Dobra, zrobimy tutaj naszą pierwszą dzielniczkę. Dobra, tu będzie nasza pierwsza dzielnica. Na razie tutaj, jak widzicie, dysponuję handlem w bazarach. I zaraz zaczniemy też produkcję rybek oczywiście, bo będziemy na rybkach się opierać i na grochu. W sumie tylko to mamy dostępne. Dobra. Jeszcze tutaj. No i git. Dobra. Podstawowe rzeczy są. Jeszcze dorobimy kilka domków może. O, proszę bardzo. I damy tutaj kilka posągów, by tutaj nam nie narzekali, że jest brzydko i tak dalej. I to tyle na razie. Dobra, puśćmy grę. Zaraz zrobimy pałac od razu miejski, żeby złoto ogarniać, nie? Okej, wyjdziecie tędy. Mógłbym tu jak promy porobić, ale dobra, nie będziemy kombinować. Rybki macie tutaj, czyli tu są tylko rybki. Okej, czyli przystanie rybackie będziemy spamować po tej części wyspy. Mhm. Okej. Tutaj też mógł łowić, ale to się mija z celem, bo tutaj nigdzie nie planuję budować dzielnicy. Za bardzo. Dobra, tutaj dzielnica zaczyna działać. Dobra, zwolnijmy. Zwolnijmy, zwolnijmy. Pałac. Pałac miejski. No to można złoto jeszcze stąd brać, nie? Ile tu kopalni złota w ogóle zmieścimy? No to jest podstawowe pytanie. Pewnie dużo. 4. Okej. Mówię, na miedź zostawimy z 2 sloty chociaż. Tutaj mnóstwo kopalni zmieścimy. Tylko też kurde widzę, że trzeba będzie oszczędzać to miejsce, bo Jeszcze na granit, nie? Ale dobra, ogarniemy, ogarniemy. Będzie piąta, szósta, siódma. Dobra, tu zmieścimy 8, tu jeszcze bym kilka zmieścił. 2, 3, 4, 5, 6. Dobra. To będzie nasze wydobycie złota. Jak widzicie, będzie ono masowe. Zresztą jak to zwykle bywa z tym wydobyciem złota u nas, ale słuchajcie, skoro są zasoby na to, w sensie jest na to miejsce, no to głupio by było nie skorzystać, prawda, z tej opcji. Głupio by było naprawdę nie skorzystać z tego wydobycia. Placówkę i remizę. Pałac damy gdzieś tutaj, myślę, w miarę po środku, żeby to miało ręce i nogi. City Palace, on będzie gdzieś tutaj. Tutaj będzie pałac miejski. Bo tak naprawdę nie oszukujmy się, z funduszami nie będziemy mieli już żadnego problemu, nie? Jak już to zacznie funkcjonować. Raz, raz, raz. Jedną remizę, jedną remizę. I poborcę od razu możemy dać tutaj. No i gitara. Dobra, czekamy, aż się ludzie tutaj sprowadzą. A Jezu, bo nie będziemy mieli ten. <gasps> Jedzenia przecież nie będę miał. O Jezu. Najpierw jedzenie miałem iść. Kurde, kurcze pieczone. Dobra, czekajmy, aż jakieś pieniążki wjadą. Rybki, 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 rybki. Stocznie potrzebujemy. I ten. Ten. Dok. Znaczy, Jezu, dok. Dobra. Rybki, rybki, rybki. Idziemy w rybki. To na masową skalę. W sensie masową. Nie mamy ludzi do tego, ale coś tu zaczniemy kminić. Stocznia jest potrzebna. Pride. Stocznia będzie tutaj. Myślę, że nie będzie ona tutaj absolutnie nikomu przeszkadzała. I teraz tak, przystanie rybackie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, będzie 10. Na razie idziemy tylko w ryby, no, a potem jeszcze pójdziemy w groch, jak tylko będę miał populację do tego, nie? Mam nadzieję, że wydobycie złota pójdzie w miarę sprawnie, to jeszcze będę mógł szybko zainwestować w drugą dzielnicę mieszkalną, żeby mieć siłę roboczą, nie? Bo troszkę nie przemyślałem, wiecie, tego. Za dużo kopalń dałem, nie mogłem mieć najpierw jedzenie. Ale dobra, może nie będzie źle. Magazyny oczywiście na rybki. Z dwa. Dobra, ile potrzebujemy ludzi? Mnóstwo. Potrzebujemy mnóstwo ludzi, ale dobra, może się to bujnie zaraz, zobaczymy. Palnie, dobra, przestaniemy na chwilę wydobywać złoto. Czy ja mogę tutaj to zarządzić gdzieś? Gold mine. Tutaj gdzie to jest? Food and farming, o, priorytet, proszę na produkcję żywności dać. Dobra, powoli się sytuacja zaczyna ogarniać, bo tutaj coraz więcej ludzi się sprowadza. Mamy pierwsze złoto, więc jest ok. Możemy taką prowizoryczną drugą dzielnicę zaraz postawić jeszcze, żeby mieć roboczą siłę. Ale zaraz będą pierwsze rybki. Zaczęła działać stocznia, więc jest dobrze. O, drugą dzielnicę będzie można dać z tej strony w sumie. To nie będzie głupie, ty. No, to nie będzie głupie. Zrobimy taką dzielnicę bliźniaczą. Nie do końca się zmieści. A, jajajaj. Kurde, szkoda. Dobra, no to będzie na odwrót. To ona będzie zrobiona, wiecie, o co chodzi, nie? Że będzie ona w orientacji poziomej. Dobra, na razie damy tu same domy, bez niczego, bez bazarów, bez niczego. Gołe domy i trochę tam świątyń, wiadomo, nie? Żeby tam Bogowie nie stękali nam. Żeby mieć ludzi do pracy. Potem będziemy to, wiecie, powoli się to zacznie ogarniać, no spokojnie, nie? To tylko to, żeby się nam to nie spaliło ani nic. Sąd też od razu damy. Dobra. O Boże, dwa razy tą samą świątynię dałem. Naprawdę. Dobra, problemów z pracownikami nie powinno być. O. Kurde, broni chcecie naprawdę. Ajajajajajajaj, no kurde, no. Wiedziałem, że to będzie problem z tym, nie? Dobra, dwie kopalnie miedzi na szybko. Ile mamy czasu? 9 miesięcy, ty, mogą zdążyć. Dobra, Weaponsmith na szybko. Dwa zakłady do produkcji broni i magazyn. Czułem, że będą z tym problemy, nie? Ludzi będziemy mieć, więc spokojnie, spokojnie. Rybki się zaczynają robić pierwsze. Zaraz pójdziemy w groch. Więc sytuacja powinna zaraz się powoli, wiecie, napędzać, nie? Jakiś magazyn trzeba dać na rybę gdzieś tu. Jeszcze, wiecie, taki punkt przeładunkowy zrobić. Tutaj zrobimy magazyn na ryby, a one będą pobierać ryby. Get all. Najpierw rybki macie ściągać tutaj. Żeby też za długo nie trwało, nie? Mamy 1000 ludzi. Dobra, robię broń już. Tutaj. Dobrze, dobrze. Zaraz też pójdziemy w armię pierwszą. Dobra, bazarki można tu dać. Jest okej, jest okej. Zaraz to wyjdzie na zero, bo przynajmniej nie ma problemu z pieniędzmi, nie? To jest bardzo ważne, bo jakby był problem z pieniędzmi, to byśmy tego nie ogarnęli. Musiałbym powtarzać. A tak to ogarnie się to. Będziemy mieli gigantyczne przychody ze złota. Jeszcze potem pójdziemy w granit, więc będzie okej. Rybki się zaczynają robić, więc żarcie będzie zaraz. Dla całej populacji. No widzicie, coraz więcej domów nam zaczyna rosnąć, więc jest okej, jest okej. Dobra, kapliczki. Po 3 chociaż. Proszę bardzo. I dla Ra jeszcze by się przydały. Kapliczki mamy. Ludzi będzie zaraz coraz więcej. Tutaj łowisko zaczyna funkcjonować już na dobrym tempie. To mi się bardzo podoba. Mamy bardzo dużo pieniędzy, więc idziemy w... Trzeba tą dzielnicę boostnąć tutaj troszkę. Zbudujemy pawilony. I na razie tylko samą szkołę żonglerki, nic więcej. I zaraz pójdziemy w produkcję grochu, ale najpierw armia. Najpierw jeszcze armia. Chociaż podstawowa jakaś, nie? Żeby była. W razie co. Myślę, że nie będzie potrzebna, ale wiecie, lepiej dmuchać na zimne mimo wszystko. Dobra. I fort łuczników poprosimy. Bowyer. Znaczy nie Bowyer. Tutaj. Fort Archers. O, tego tutaj poborcę podatkowego możemy umieścić gdzieś. Voila. Niechaj będzie tu. No, już jest coraz więcej tych domów. Dobrze, jest dobrze. Damy jeszcze kilka przystani rybackich może. Bo tutaj naprawdę jest sporo miejsca do łowienia ryb. 4 można dać przystanie na spokojnie. Tutaj damy jeszcze jeden magazyn na rybki. Git, git, git. Jest dobrze. W sumie możemy zrobić jeden... Jezu, garnki chcesz? O boy. O, no dobra, to mamy problem. Zrobimy fort piechoty jeden jeszcze, bo broń będziemy mieć dla nas.
No, tego żądania ci nie spełnię, nie ma szans nawet. Choćbym się zesrał, to jest to niemożliwe, nie? To fizycznie niemożliwe dla mnie w tym momencie. No ale potrzebuję ludzi. Muszę swoją tą rezydencję dać, żeby zarobić na ten, na... Wiecie, prezenty, nie? Dla ludu Egiptu. W ten sposób sobie podciągnę wskaźnik królestwa i będzie spokój. Dobra, zaraz będziemy mogli pójść w te garnki. Ryb robi się coraz więcej, więc jest git. Dobra, glinianki w takim razie. No to idziemy w te garnki zacne. Właściwie zasrane chciałem powiedzieć, ale powiedziałem zacne. W sumie nawet lepiej, ładniej to brzmi. <clears throat> Dobra, glinianki. Ile tych garnków możemy w ogóle sprzedawać hipotetycznie? 2,5 tysiąca. Tak? Tak, 2,5 tysiąca. Dobra, najpierw garnki będą trzymane na... wysłane na datek, żeby te nam nie stękali już. No to trochę tych glinianek trzeba dać. Tu możemy dać piątą, tu jeszcze możemy dać dwie. Nie no, w sumie 5 starczy. 5 na razie wystarczy i przetwórnię garnków zrobimy tutaj, w tym winklu. Chociaż mógłbym nawet tutaj na opartego, nie? Groch mogę robić w tym miejscu zawsze. Dobra, ten magazyn dziewek. Zrobimy tutaj taką odnogę i tu będzie obszar do produkcji garnków. To będzie nasza garncarska dzielnica. Trzeba też w flotę zainwestować dosyć szybko. Ale to damy radę. Dobra, tutaj będzie magazyn na garnki. I tu będzie magazyn na nadmiar gliny, jakby kiedyś był. Dobra, potrzebujemy dużo ludzi znowu, no ale spokojnie. Te dzielnice trochę tych ludzi pomieszczą. No jak widzicie, 420 ludzi może się zmieścić. Zwiększmy trochę płacę, żeby zachęcić ludzi do wprowadzania się do nas, nie? Czemu tu broni nie dostajecie? A, bo broń mam chyba ten. No właśnie. Broń przytrzymywałem. Kopalnia złota się zapadła. Okej, proszę bardzo. Trzeba będzie też piaskowiec pójść bardzo szybko, żeby później tego nie robić, nie? Od razu, czekaj, w sumie zrobimy to. Będziemy już powoli sobie sprowadzać ten cholerny piaskowiec. Szlak to jest lądowy, tak? Tak, to jest lądowy. No i gitara. To mi się podoba. Piaskowiec będziemy zbierać tutaj. Tak, zrobimy taki duży teren magazynowy. 21, 160, 192, 8 potrzeba. Tutaj będziemy trzymać nasz nieszczęsny piaskowiec. Sandstone. Gdzie to jest? Tutaj. W sumie potrzebuję 240. Dobra, to niech będzie 240. Chociaż oni będą potrzebowali pewnie do budowy. Dobra, 300. Jedziesz z tym. Bo pewnie jeszcze później będzie potrzebny, wiecie, do jakichś tam pierdółek. Tak samo jak jest Świątynia Słońca, nie? Że na starcie potrzebuję te 200 ileś tam, 220 chyba. I później jeszcze idzie drugie tyle mniej więcej na Wykończenia, nie? Sytuacja z piaskowcem będzie ogarnięta. Będą sobie powoli tutaj produkować. Możemy zrobić konserwatorium. Dobra, ceramika zaczyna się produkować. Dobrze. Rybactwo tutaj, jak widzicie, jest na pełnej parze. Rybołówstwo właściwie. Armia się nam powoli zaczyna robić. Robimy po jednym forcie jeszcze łuczników i piechoty. Tutaj macie posąg. No, mamy bezrobocie w końcu w mieście. To jest dobry sygnał. Pierwsze garnki są. Wszystkie domy już są zaopatrzone w jedzenie, więc jest naprawdę dobrze. Właśnie datek dla tych. Proszę bardzo, żebyście mi tu nie stękali. Nie stękali, dobra, zaraz dostaniecie te garnki, spokojnie. Luźne gacie, chłopy. Dobra, teraz pójdziemy w ogarnianie floty. Zrobimy tam jakąś podstawową w razie, co zrobimy, żeby nie było komplikacji. A, już mamy traktat handlowy od drewna. Dobrze. Lądowy, tak? Oczywiście, że lądowy. Dobra, to w takim razie stocznię mamy tutaj, no to możemy magazyn na drewno dać w tych okolicach. No, tu może być. Będzie magazyn na drewno. Do 1/4 i proszę importować 800 sztuk drewna. Dobrze. Na razie w granit nie idziemy, bo w sumie po co? Mamy dosyć dochodów ze złota. Twórzmy pozostałe szlaki handlowe. Tawi też i Mennefer też. Dobra. I zaraz zaczniemy produkcję piwa dla naszego ludu. Ale najpierw... O, glinianka się zapadła. A, to jest pewnie oskryptowane, bo tu są... W Faraonie są takie oskryptowane eventy. Nie ma dotu. A, dok. Zaraz będzie dok. Proszę bardzo. Dok będzie tutaj. Tutaj handlować proszę na razie tylko drewnem. Ale tu będziemy ogólnie robić wszystko. Będziemy sprowadzać tutaj papirus, w sensie trzcinę. Będziemy sprowadzać tutaj te. O, można w końcu. Dobra, czyli garnki możemy zacząć rozporządzać ludziom. Nareszcie. Papirus, no was, no ciebie chyba posrało. No go chyba posrało. Znaczy ich właściwie, bo to lud domaga się tego ode mnie. Kurde, nawet trzciny nie mam tu, ludzie. Skąd ja wezmę ten papirus teraz? Mógłbym kupić teoretycznie pewnie, nie? No mógłbym, ale nie wiem, to będzie... To by było samobójstwo finansowe. Dobra, bo będziemy zaraz kończyć tą misję. Słuchajcie, tu zrobimy jeszcze na... Znaczy misję, odcinek. Oczywiście. Okręty wojenne jeszcze możemy dać tutaj z dwa. Dobra. Flota. Ona będzie sobie powoli powstawać. Ona będzie sobie o, tutaj te domy już zaczynają domagać się piwa zaraz. Niestety, sorry z tym papirusem, ale ja go wam nie ogarnę. No nie ma szans. Mógłbym go kupić, owszem. Mógłbym to zrobić. To będzie mnie bardzo dużo kosztować. Albo, a nie, no w dupie tam, kurde, będę się ten cackał. Idziemy w piwo. To nie mogę jęczmienia kupować? Czy co? No bez... Ty, faktycznie, jęczmienia nie mogę kupować. <gasps> Oj, oj, oj. No dobra, dobra, kupimy ten papirus w takim razie. Albo zaczniemy robić po prostu papirus swój i tyle. Do not trade. Czekajcie, ile możemy importować trzciny? No to mnie zagięli trochę z tym piwem. 4000, o Jezu, dużo możemy. A ile możemy sprzedawać? Dobra, no to zrobimy masową produkcję papirusu, czemu nie? I tak będziemy mieli bardzo dużą populację, więc bezrobocie będzie spore. No to możemy w to pójść, czemu nie? Ten traktat morski, tak? Tak. Okej, dobra, no to tutaj proszę ogarnąć trzcinę i papirus. Zrobimy kolejną odnogę. To będzie nasza taka strefa stricte przemysłowa. Będziemy mieli strefę produkcji papirusu. Możemy dać dwa magazynek, nawet dwa. Tu będzie magazyn na trzcinę. Tu będzie magazyn na... Zrobimy jeszcze po jednym placówce i remizie. I jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Te domy zaraz urosną, więc będziemy mieli kolejną pulę pracowników. O, szlak, traktat handlowy. Odblokowany. Dokąd? Do Buchen. O, i sprzedaję jęczmień. Akurat teraz, naprawdę. A baż, no dobra, dobra. To zaraz pójdziemy w piwsko. Albo zaraz. No, pójdziemy w... Nie, no w sumie możemy iść zaraz. Jeszcze teraz możemy to ogarnąć. Dobra, import tu 3200, bo to rozumiem też jest traktat morski, tak? Aha, dobra. Ile możemy tego piwa sprzedawać? Dużo, bardzo dużo. Okej, będziemy sprzedawać powyżej 1600. Więcej, poniżej nie. Nie ma mowy nawet. Tutaj poproszę handlować jęczmieniem i piwem. Import mamy, nie? Dobra, to zrobimy <laughs> trzecią strefę do produkcji piwa. Niestety tak to będzie to wyglądało. Znaczy niestety, myślę, że to nie wygląda źle. Dobra, to będzie tak kolejna taka strefa produkcyjna. Magazynek, jeden i drugi. Ten będzie na jęczmień. A właściwie tu możemy zrobić. To jest na glinę, nie? Ta, nie, na co on jest? Na garnki. Dobra, niech będzie tutaj na jęczmień. A ten tu będzie na... Jeszcze dwa browary trzeba dobudować. Brewery. Dobra, potrzebujemy bardzo dużo ludzi, ja wiem o tym, spokojnie, ale to naprawdę zboostuje nam miasto, nie? Nie dość, że będą pieniądze, to jeszcze będziemy mogli miasto rozrosnąć, nie? Można od razu po szkole zbudować. Właściwie szkołę mogę dać tutaj. I tu, proszę bardzo. Dawać, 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 dawać piwo. Tak, bogowie? Okej, na razie są. Spoko. Mamy podstawową flotę, mamy podstawową armię. Naprawdę zaczyna wyglądać to rozsądnie. Papirus. No i tak nie zdążyłbym i tak prawdopodobnie wyprodukować. Chociaż może? Czekaj. Może zdążą. Miasto pod atakiem, te. Dobra, poczekamy chwilę. Zaraz wam coś wyślemy. Mamy cały fort piechoty wypełniony. Możemy zrobić jeszcze ten fort łuczników. Wyszkolą trochę. No, elegancko. Domy poszły do góry. Zaraz będzie papirus wymagany cały. Ty, może zdążą. Jest! Zdążyli! Na styk! Jest! Elegancko, zdążyliśmy z tym. Dobra, zaraz wyślemy im ten. Dwie jednostki piechoty całe. No, armii trochę dostaniecie ode mnie. No dawać, dawać, robić. Proszę tu mi produkować armię. Zrobimy jeszcze fort piechoty. Będziemy mieli temat armii tutaj zamknięty praktycznie. I odcinek będziemy mieli też zamknięty, bo już jest dosyć długi. Więc myślę, że będzie to dobre rozpoczęcie. Dobra, wyślemy te trzy jednostki. Wiecie co? Ale najpierw zapiszmy. Myślę, że to nie będzie głupie. A i tak nie będą rastać atak. Dobra, macie tu, macie tu i macie tu. Te trzy jednostki, proszę bardzo. Mam nadzieję, że to pomoże trochę. Zrobimy oczywiście jeszcze raz save'a. W sumie niepotrzebnie wtedy robiłem, mniejsza z tym. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że widzu miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba. Będę za to bardzo, bardzo wdzięczny. No i cóż, do usłyszenia w kolejnych filmach na tym kanale. Cześć!